Wrocławska Wyższa Szkoła Informatyki Stosowanej Horyzont realizuje projekt unijny, którego jednym z elementów jest doradztwo zawodowe. Chciałabym zaprosić studentów pierwszego i drugiego stopnia, zarówno studiów stacjonarnych, jak też niestacjonarnych pierwszego i drugiego stopnia, do udziału w doradztwie zawodowym. W ramach projektu Doradztwo Zawodowe przewiduje spotkania, konsultacje z moją osobą. Można się ze mną umówić zarówno poprzez adres mailowy doradca@horyzont.eu lub poprzez kontakt osobisty w gabinecie 1.13. Doradztwo zawodowe może być realizowane w formie stacjonarnej oraz w wersji online poprzez Teams. Spotkania odbywają się w kontakcie indywidualnym z doradcą zawodowym i omawiane są na nich zagadnienia, które interesują bezpośrednio studenta, który do mnie przychodzi. Poznajemy trendy rynku pracy. Zastanawiamy się, do jakich firm można aplikować, czy to na praktyki zawodowe, czy na pracę, do pracy na staż. Podczas konsultacji możemy również badać predyspozycje, preferencje zawodowe, analizować nasze mocne strony, kompetencje, tak aby jeszcze lepiej wykorzystać je podczas rozmowy o pracę. W trakcie doradztwa koncentrujemy się również na symulacjach rozmów kwalifikacyjnych, tak aby studenci byli przygotowani jeszcze lepiej do radzenia sobie w sytuacjach poszukiwania pracy. Możemy koncentrować się również na tworzeniu CV, sprawdzaniu dokumentów aplikacyjnych. Nawet jeżeli mają Państwo już napisane CV, zachęcam do kontaktu, tak abym mogła je po prostu sprawdzić, przejrzeć. Podczas doradztwa możemy również koncentrować się na badaniu kompetencji, predyspozycji, ponieważ czasami zdarza się, że studenci poza zainteresowaniem bieżącym kierunkiem studiów mają jeszcze inne swoje hobby, zainteresowania i które również chcieliby łączyć, realizować zawodowo.
Doradztwo zawodowe, które realizujemy na naszej uczelni w ramach projektu unijnego, pozwoli Państwu jeszcze lepiej przygotować się do wyjścia na rynek pracy. Nawet w sytuacji, kiedy wiecie już Państwo, czym chcecie się zajmować, co chcecie robić i macie poczucie, że jesteście dobrze przygotowani do poszukiwania pracy, zachęcam, żeby skorzystać z nieodpłatnych konsultacji z doradcą zawodowym, który jeszcze lepiej pozwoli Wam upewnić się, że jesteście we właściwym miejscu.